Witam Was w kolejnym Mocnym Wtorku. A dzisiaj mam dla Was piwo, które otarło się o złoty medal konkursu piw rzemieślniczych 2019. Co to jest? No musicie zobaczyć sami. Jedziemy z tematem. Siemanko. I tak jak zajawiłem, jest to piwo, które otarło się w tym roku o mistrzostwo konkursu piw rzemieślniczych. Jest to dokładnie mówiąc Bourbon Ris z browaru Alternatywa. O innej nazwie 6 #5.1, czyli tak jakby zawsze numerowali. Parametrowo 28 plato 10,5 alkoholu, czyli bardzo porządne parametry. Co jeszcze tutaj mamy? Już wiemy tak, piwo leżakowało w beczkach po bourbonie Woodford Double Oak. I powiem tak, te beczki to są najbardziej wdzięczne beczki po whisky i bourbonie, bardziej po bourbonie, które były dostępne w Polsce ever. Na ten moment nie spotkałem się z bardziej wdzięcznymi, z bardziej oddającymi beczkami na polskim rynku. A może jeszcze tych piw tak mało wypiłem. Ale jeśli mówimy o bourbonie, to dla mnie Woodford Double Oak to jest zawsze sprawdzona pozycja. No i teraz lecimy dalej. Tak naprawdę browar Alternatywa jest to browar znajdujący się w Rudzie Śląskiej. Piwa z ich browaru już miałem okazję pić. Na pewno na kanale znajdziecie, jeśli dobrze pamiętam, to była kooperacja z Karuzelą i to był chyba Vermont IPA. Jeśli to jest to, o czym mówię i dobrze pamiętam, to tutaj będzie link. Wyjawi się taka mała karta, pyk, możecie sobie cyknąć, to było gdzieś nagrywane wiosną, latem, jakoś tak. No ale myślę, że to piwo jest warte uwagi. W ogóle wpadło tylko w moje ręce przez to, że bardzo dużą przysługę uczynił mi Michael z blogu Chmielobrody Blog, gdyż w Poznaniu to piwo było praktycznie nie do dostania. Gdzie popytałem, to nikt go nie widział, nikt go nie zamawiał. Więc było trzeba się odezwać do człowieka z tamtych rejonów, czy jest w stanie mnie jakoś uratować. No i dał radę. Dał radę, więc pozdrawiam Cię serdecznie, Michael, śle buziaki. No i przechodzimy już do clou. Jak to co mocny wtorek piwo zacne. No już popsułem generalnie kapturek termokurczliwy, ale myślę, że jakoś sobie damy radę. W ogóle fajny patent z tymi kapturkami termokurczliwymi. Generalnie nic się nie kruszy, nic się nie sypie po stole, nic nie wpada do piwa.
O, kapselek alternatywowy, tak Wam go pokażę. Naprawdę bardzo ładny jest w ogóle. Bardzo ładne to takie minimalistyczne logo, trochę takie punkowe jest, czy może nawet nie punkowe, ale takie w trochę starym klimacie rockowym. No, kapselek już Wam pokazywałem. Etykietę, jak sami widzicie, no jest bardzo ładna. Ona w ogóle imituje drewno. Jest taki ten papier dość gruby, więc naprawdę, naprawdę fajny. I powiem szczerze, tak jak mi się nie podoba sam krój etykiety, tak akurat to wykonanie w takim pseudodrewnie, no to jest petarda. To jest naprawdę petarda i szanuję za to. No ale lecimy. Już jak widzicie w drugim odcinku jest to samo szkło. A że nie chcę żadnego browaru chyba też wyróżniać, nie do wszystkich mam... O. Brawo, Jaś Sierota. Zaraz do Was wracam. Okej, zanim zostałem fajtłapą i rozlałem, przelało mi się trochę piany, to już mówiłem tak, z racji, że piwa będą różne, nie do wszystkich będę miał szkło, więc uznałem, że piwo z Beer Geek Madness, czyli dla mnie w tym momencie mimo wszystko najlepszego festiwalu piwnego na polskim rynku, no to będę stosował to szkiełko, no myślę, że jest bardzo uniwersalne, czy to będzie barley wine, czy porter, czy ris, no to ono się nada, ma fajny kształt, taki delikatny tulipan, czy nawet może nie taki delikatny, ale bardzo ciekawy dla mnie kształt i mi się mega podoba. Ale sprawdźmy, co jest w środku. Jest naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo wanilii. To muszę powiedzieć, że tutaj bije naprawdę po nozdrzach. Wanilia, taki kokos, trochę słodyczy takiej z czekolady mlecznej już się tutaj unosi. Jest trochę takich fajnych, ciemnych, słodkich owoców. Nie wiem, może trochę nawet bym to określił takiej czereśni gdzieś, która nie jest kwaśna, a może takiej śliwki. Ciężko mi to przypisać, ale tam jest coś takiego właśnie ciemnego, albo taki miks ciemnych owoców przerobionych na powidła, na dżem, ale tak na słodko, bez tych kwaśnych nut owocowych. Teraz się przebija trochę kawy. I powiem, że to jest tak jak mówiłem, że czekolada mleczna, tak dla mnie to jest aromat z bardzo dobrego flat white'a. Czyli trochę taki mleczny, trochę kawowy, <clears throat> przy tym wszystkim bardzo zbalansowany. No, pachnie naprawdę fenomenalnie. To muszę oddać, że pachnie naprawdę No, gładki. Gładki w samej konsystencji, on jest taki aksamitny. Zresztą co widać po pianie, ona jest tak sama w sobie już fajna, że zostawia nawet lacing na takim mocnym piwie. Co bardzo rzadko się zdarza, jeśli chodzi o piwa leżakowane w beczkach. Bo przeważnie te piwa są bardzo płaskie, jeśli chodzi o nagazowanie. No ale ono jest gładkie, ta czekoladowość, ta kawowość delikatna. Jest oczywiście znowu ta słodycz wychodząca z beczki. Jest mało takiej paloności, takiej agresywności, którą powinien mieć ris. Ale powiem, że mi to akurat leży. To nie jest ten typ też pastry stoutów, które są przesłodzone w drugą stronę. To jest taki fajny balans znaleziony pomiędzy tym właśnie klasycznym risem, a tym pastry stoutem. No, jest naprawdę bardzo przyjemne, bardzo gładkie. Alkoholu w ogóle nie czuć. Nie czuć tej mocy, tych 10,5%. Ono też ma dużo ciała zostawionego jeszcze w sobie. Czy ten ris miał laktozę? Nie, nie miał laktozy. Więc no, naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, a może nie, no bo słyszałem już wcześniej o tym piwie tak dobre opinie, aczkolwiek nigdy nie było mi po drodze jakoś z tymi piwami alternatywy, gdzieś się zawsze z nimi mijałem. No i ten ris jest takim może nowym początkiem dla alternatywy na moim kanale, czy też w moich kubkach smakowych. Nie ukrywam, zaskoczony jestem. Spodziewałem się, że to będzie bardzo dobry ris, ale nie, że aż tak wybitny. I tutaj nie chodzi o to, że to ocierało się o medale i tak dalej. To tak naprawdę przyciągnęło moją uwagę, a ris sam w sobie jest świetny. On mi trochę przypomina coś, czym się zachwycaliśmy 2 albo 3 lata temu, czyli golemowe Lilith Bourbon Barrel Aged, które było fenomenalnym risem. Naprawdę przez ten czas, przez te kilka lat mówiłem nadal, że to jest tamta pierwsza warka, to było najlepszy ris Bourbon Barrel Aged, czy top 5, top 3 dostępnych na polskim rynku. I myślę, że ktoś chyba opuszcza to grono i wchodzi tam alternatywa z tym swoim risem, bo no jest petarda. Wychodzi delikatny kokos teraz. No to piwo jest tak złożone, że myślę, że jak usiądę za chwilę z nim już po nagraniu, jeszcze zrobię mu kilka zdjęć, ale jak już usiądę z nim, to on jeszcze mi coś pokaże fajnego, ale wychodzi delikatna destylatowość tego Woodforda. Ten Woodford sam w sobie też nie jest jakiś taki słodki, więc on delikatnie daje, zaznacza się, ale nadal nie ma tutaj alkoholowości, nadal nie ma takiego gryzienia.
Pije się go dość lekko, ale nie powiedziałbym, że to jest piwo takie bardzo sesyjne, czy też lekko wchodzące, jeśli chodzi o całokształt. Ono bardzo przyjemnie przechodzi przez podniebienie, ale przez to, jaką ma konsystencję i fakturę swoją, no to ono jak taka gorąca czekolada rozpływa się powoli po podniebieniu i trzeba dać mu trochę jeszcze wybrzmieć, więc to można naprawdę sobie wziąć taką butelkę i sączyć. Powiem tak, czy zasłużenie ocierało się o Craft Roku? Dla mnie tak. Jeśli miałbym ja osobiście wybierać między tym piwem a Pijże z Nepomucena, no to ja bym się skłonił ku temu. Mimo że bardzo lubię ekipę Nepomucena, to Pijże to jest jedno z tych piw, do których ja nie czuję sympatii, które mnie osobiście nie porywają. To jest tak dla mnie trochę takie jedno z wielu takich samych piw. To jest inne, to się wyróżnia. Mimo że każdy wali risa do beczek po bourbonie, tak tutaj jest takie to zaznaczenie, że to jest coś innego, coś lepszego, coś fajniejszego, coś przyjemniejszego. Życzę naprawdę każdemu browarowi, żeby miał taką rękę do leżakowania piw w beczkach, jak ma przy tym piwie Alternatywa, no i w ogóle do warzenia, więc pozdrawiam całą ekipę browaru Alternatywa, gratuluję fenomenalnego risa. To jest piwo, które mogłoby w ciemno zaskoczyć wielu geeków, którzy zapijają się zagranicznymi sztosami. Mówię to uczciwie, sam chodziłem na panele i czasem mi się jeszcze zdarza, więc gdyby nie było widać etykiety browaru, nie weszłoby jakaś autosugestia, co to jest, to jest naprawdę tak zwane untaptowe 4,75, 4,5 minimum dla większości. Więc jeszcze raz ekipa browaru Alternatywa, wielkie, wielkie gratulacje, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym mocnym wtorku. Na razie, cześć!